Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na Get Ready With Me. Jest dzisiaj przepiękna pogoda w Anglii. Wybieram się albo do kina, albo na spacer z chłopakiem, więc chciałam pokazać Wam, jak przygotowuję się, czyli jak robię swój makijaż. Jest to dosyć dzisiaj taki naturalny makijaż, tylko podkreśliłam mocno swoje usta i mam nadzieję, że Wam się spodoba i zapraszam na filmik. Kochani, włosy na pewno będę jeszcze podprostowywać, chciałam je takie bardzo proste. Póki co je umyłam, użyłam do tego szamponu z Bedheada prostującego. Następnie użyłam odżywki z Makademii. I ta odżywka mega łatwo się rozczesują włosy po niej, więc duży plus za to. Naprawdę tak łatwiutko przy moich długich, rozjaśnionych włosach odżywka musi być naprawdę dobra. Ale pozostawiła takie dziwne uczucie. Mam wrażenie, że ono troszkę obciąża mi włosy, bo one są takie po normalnej odżywce, nie wiem, przykładowo z Pantene, one są bardzo takie lekkie, ja to nazywam bardzo czyste, a tutaj są takie dziwne, więc nie wiem, czy to ta odżywka spowodowała. Zobaczymy, jak użyję następnym razem. Następnie nałożyłam ten produkt, o którym już często mówiłam, właśnie do prostowania włosów. Więc ja naprawdę tu nic nie prostowałam, to są tylko wysuszone włosy, więc a moje mają skłonność do takiego lekkiego puszenia się, więc naprawdę ten produkt daje dużo według mnie. I oczywiście ochrona do włosów, to też użyłam zaraz przed suszeniem. Więc pierwsze zabierzemy się za makijaż. Pierwsze, co użyję, to będzie primer 5 sekund Blur z Garniera, o którym już słyszeliście, ponieważ kocham go nad życie. On ma taką fajną konsystencję jak taka pianka. O Jezu, uwielbiam ten efekt taki, tej skóry takiej mega gładziutkiej. Podkładu będę używać Rimmela Wake Me Up, który jest obecnie moim ulubionym podkładem. Ja mam w kolorze Classic Beige. I tak wygląda kolor. Ja używam takiej płaskiej szczoteczki i pędzelka do nakładania podkładu z Body Shopu.
Ja przez długi czas w ogóle nie miałam pojęcia, że jest coś takiego jak te takie ścięte pędzle, więc mam nadzieję, że takowego się dorobię. Oczywiście te z Hakuro mi się bardzo podobają. Muszę się rozglądnąć właśnie na przykład na eBayu. Ale ja nie narzekam na ten pędzel. Bardzo dobrze mi się nim nakłada. Podkład wydaje mi się jest bardzo fajny. Bo jak już pewnie wspominałam, nie bardzo przepadam za firmą Rimmel, ale tyle dziewczyn właśnie zachwalało ten podkład i stwierdziłam raz kozie śmierci. Ale jest mega, jest strasznie fajny. Bardzo ładnie kryje, bardzo ładnie się rozciera. Z niektórymi naprawdę trzeba się bawić. A mi się zdarza zaspać do pracy i nieraz już musiałam robić makijaż dosłownie w 5 minut i zrobiłam. <laughs> Nikt mi nie chciał wierzyć, że zaspałam do pracy. Więc oczywiście nakładam na szyję, żeby był wyrównany koloryt. Strasznie mi się podoba, jak ten podkład wygląda. Ok. Następnie concealer i tutaj też mam właśnie z Wake Me Up z Rimmela w tym samym kolorze. Nałożę go pod moje oczy. Ja mam dosyć takie duże oczy i bardzo te cienie jednak widać. Ok, jako pudru użyję mojego pudru z Chanela. I to jest taki naturalny w kolorze 40. Również pędzlem z Body Shopu.
Nie będę jakiegoś różu nakładać. Chcę użyć odrobiny bronzera, tak lekko opalić tą twarz. I to jest mój ukochany bronzer z Chanela, numer 617. On jest taki połyskujący, fajny. Więc ja go tylko tak tu naokoło twarzy nałożę. Aha, takim pędzelkiem. Ja go mam właśnie z Bed Heada, ponieważ ta firma również robi kosmetyki. I to są jakieś ich poprzednie pędzelki, więc to jest nawet nie numer, tylko nazwa Foxy. Udało mi się je kiedyś kupić bardzo tanio. I szczerze mówiąc, jestem zadowolona. Nakładam go w sumie tak naokoło twarzy, koło nosa. Ja lubię nakładać jeszcze no tutaj na tą linię, co się tutaj tworzy na szyi. To jest taki troszkę jakby cień, że niby taka jestem super opalona. Okay. I teraz cienie. Pierwsze cienie to będą z Niny Ricci, które ostatnio pokazywałam Wam w haulu. I to jest właśnie kolor Orange Illusion, dobrze pamiętam? Więc to jest taki jakby pomarańczowy. On jest taki pięknie naturalny i pędzelek taki płaski, używam takiego płaskiego również z Body Shopu. I jego można nałożyć dosyć dużo, ponieważ on jest tak fajnie naturalny. Na początku mi się wydawało, że po prostu jego w ogóle nie widać. Ale jak już skończymy makijaż, to naprawdę fajnie on się komponuje z resztą cieni. Więc po prostu nakładam go praktycznie na całą tą powiekę. Następnego cienia, jakiego użyję, to jest z tej paletki L'Oreal Nude Lingerie. Będę używać tego ciemnego koloru teraz i następnie tego takiego jasnego beżu. I już mam takiego do blendowania pędzelka, również z Body Shopu. I nakładam tylko tutaj w rogu i rozcieram.
I schodzę tutaj też trochę w dół. Używając tego samego pędzelka, właśnie używam tego jaśniejszego koloru. I nakładam tu go tak po środku, pomiędzy te pomarańczowe cienie i te ciemne, i tak. I ostatnie cienie to są cienie z MAC-a Vanilla, które nałożę tylko tutaj na górę. Używając takiego dość ciekawego pędzelka, to jest TG Rocking. Teraz nie będę używała żadnej kredki, będę używać tego linera z Too Faced'a i to jest Liquif'Eye, które będziemy mieszać z cieniami i zrobię kreskę tylko na górnej powiece. Będę używała takich ciemnych brązowych cieni z Chanela i to jest kolorek 86 Trace. I zrobimy kreskę. Nie wiem, czy wy będziecie w stanie zobaczyć tą kreskę, ponieważ ona jest taka ładna, błyszcząca, więc ona jest ewidentnie do zobaczenia, tylko możliwe, że nie w kamerze. Na dole kreski żadnej nie będę robić, nałożę jeszcze tylko tusz. I to jest ta próbka z Givenchy, który strasznie mi się podoba ten tusz, więc chyba będzie trzeba znaleźć zbędne 23 funty. Tak wygląda szczoteczka. Trzeba go nałożyć kilka warstw. Zwykle nakładam tak 3 warstwy, ale on pięknie wydłuża i rozdziela rzęsy. Tylko nie jest jakiś mega pogrubiający. Ale jak nałożymy tak 2-3 warstwy, to jest rewelacja. Ok, rzęsy gotowe. Nałożyłam w sumie 3 warstwy, ale jestem bardzo z niego zadowolona i strasznie bym go chciała mieć w pełnym wymiarze. Więc oczy zrobione, tak jak mówiłam, różu nie nakładam, nałożyłam odrobinę bronzera i na usta nałożę tą pomadkę z Revlonu Strawberry Shortcake.
Która jest w pięknym różowym odcieniu. I na to nałożę jeszcze numer 67 z Chanela, taki piękny róż. Więc jedynym mocnym akcentem są tak naprawdę moje usta. I teraz zabieramy się za włosy. Szybciutko je przeprostuję. Ja używam prostownicy z Philipsa. Nie wiem, jaka to jest, czy to jest jakiś numer, czy cokolwiek. Podzielę włosy tylko na dwie części. I tak szybciutko je przeprostuję. Bo one właśnie po tych produktach, jakie zastosowałam, one są praktycznie proste. I tak wygląda skończony makijaż i włosy, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że u Was też jest taka cudna pogoda jak u mnie i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!